Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Postanowiłyśmy skorzystać z okazji, że moja siostra jest w Polsce i nagrać tak. Otagowała nas i Magda Pegowska.
Pafucynka.
Jest to tak, jak on się nazywa?
Jest to tak, tak tylko jedno słowo.
Jesteś nieprzygotowana.
No co?
Dobra.
No co ja się wypatrzyłam. Przeczytałam pytania w międzyczasie.
Cześć kochani, korzystając z okazji, że jest Kamila w Polsce, nagrywamy tak, nazywa się...
Hej. Nie, jeszcze raz to nagraj, nie chcę być Kamila.
Ja pierdzie.
Łapę.
Cześć kochani.
Hej. <laughs> No weź! Przestań. Przestań być...
Cześć kochani.
Dobra, słuchaj. Ja zacznę. Witam was serdecznie. No, don't walk. I'm recording, don't walk.
I was thinking that you finish everything.
No, and you do not. I'm doing the
Krok piąty. Po umyciu jedynie lekko wyżymam sobie swoje włosy i nakładam ręce. To jest twoja wina, twoja wina, twoja bardzo wielka wina.
Cześć, witamy Was serdecznie.
Cześć kochani.
Jakiś czas temu w Ulubieńcach pokazywało... Nie no. Dobra. Cześć, witamy Was serdecznie. W ostatnich ulubieńcach pokazywałyśmy Wam... <laughs> Dupa!
Bo to nie ma.
Cześć, witamy Was serdecznie.
Cześć kochani.
Jakiś czas temu w ulubieńcach pokazywałyśmy Wam produkt.
Product.
Dobra, jeszcze raz.
This product was so good.
Wczoraj miałam to szczęście. Dlaczego szczęście? Bo poszłam po głupotkę do apteki. No i akurat trafiłam, że zostało gówno.
Cześć kochani, witamy Was serdecznie z Anią z kanału Czeszemy.
Cześć. No, stoisz tyłem, no nie. Dobra. To jeszcze raz.
Tak.
Szybciej pobrudzę łóżko samoopalaczem niż nagram o tym film. Tak to się zakończy dzisiaj. Bardzo, bardzo, bardzo dobry produkt. Na pewno kupię ponownie. Co ja będę mówić? <laughs> Ja już mam go po prostu schowanego. Już go kupiłam i czeka na następne użycia. Ja już go kupiłam i czeka na kolejne moje mycie włosów. Po około godzinie zdejmujemy loki, wałki konkretnie rzecz biorąc.
Ława, ty cipo, no, <laughs> no przestań, no.
No po co powiedziałeś to słowo?
Teraz chciałam wam... <laughs> Teraz chciałam... <laughs> Boże. Śmiechawka.
Dziś chciałam pomóc Kurde, oplułam się! I nakładam ją w ten sposób. I rozdzielam włosy na dwie części. O kurde, nie rozczesałam dokładnie. Stop.
Jeśli film Ci się spodobał, koniecznie pamiętaj, zostaw kciuka w górę. Ja teraz żegnam się z Wami serdecznie. Do zobaczenia na następnym. <laughs>
<laughs>